Pięciu lat. Przy, pozdrawiam i witam Cię bardzo serdecznie w kolejnym live'ie, który dzisiaj pojawia się po raz tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty szósty. E, nieprzerwanie od ósmego kwietnia dwa tysiące dwudziestego roku. Dzisiaj jest wtorek, drugiego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku i dzisiaj chciałabym zacytować słowa, jako że jest szóstka na końcu, bo kiedy jest dwa, osiem na końcu numeracji, to wtedy są jakieś słowa, cytat, które tak przychodzą od serca nagle, nieoczekiwanie czasem, a czasem są to słowa cytowane, przemyślane, bo gdzieś głęboko mm, em, pojawiające się w przestrzeni serca. A dzisiaj chciałabym powiedzieć, e, przytoczyć słowa świętej Teresy z Lisieux, mam nadzieję, że tak się czyta, Lisieux, Lisieux, e, która powiedziała coś takiego. Kiedy ogarnia nas rozpacz, bierze się ona zwykle z tego, że za wiele myślimy o przeszłości i przyszłości. I nie wiem, jak to u ciebie jest. Czy ty właśnie czasem wpadasz w takie stany rozma-, rozpaczy, smutku, lęku, obaw, bo rozpamiętujesz to, co było wcześniej, co było kiedyś, e, i żyjesz tą przeszłością, która zaprząta ci, e, głowę. Czy to tak u ciebie jest i wtedy wpadasz w rozpacz, bo rozpaczasz nad stratą, nad zmianą, nad tym, na co nie masz wpływu? I czy rozpaczasz, bo przychodzi myśl o przyszłości, bo nie wiesz, co się zadzieje jutro, e, co będzie, e, na twojej drodze, kto cię spotka, co cię spotka. Myślę, że taki kierunek, e, bycia tu i teraz jest najlepszy dla nas, bo wtedy, e, możemy się cieszyć z każdej chwili, która się pojawia w naszym momencie. A myślenie o przeszłości i przyszłości jest dobre, natomiast jeśli ono jest, e, rozsądne i takie, które nie zaprząta naszej głowy i nie zabiera nam zbyt dużo siły, nie zabiera nam zbyt dużo myśli. E, także może zatrzymajmy się nad tym, żeby myśleć pozytywnie, mieć pozytywne nastawienie z uśmiechem. Ja dzisiaj bardzo, e, kończę, także wszystkiego dobrego życzę i, e, uściskuję. Jeszcze pokażę, jak tutaj wygląda ta teren. Ten, o, tak. Zieleń. Myślę, że to jest też taki dobry, e, moment, żeby pójść, e, na spacer, e, wrócić do siebie i, e, zatrzymać swoje myśli na kolorze zielonym, na, e, słuchaniu, e, lasu, słuchaniu, e, swojego, swojego ja. Serdecznie pozdrawiam i życzę wszystkiego dobrego.